Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstańcie taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie, wykręcanie stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
Zawsze jakiś kurwa wjazd. Nie może być inaczej. O! Jest, jest bliźniak naprzeciwko. Dużo medów, dużo, dużo, dużo. Ach. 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 Może jakieś kurwa te blow-upy, może, może nie. Ale, ale to wiecie jak to jest. Mam nadzieję, że będzie dobry wkurwiony, no bo to jest tak nieraz, że mm, nie opłaca się po prostu wrzucać dwuminutowych bitw w moim wykonaniu. Wiadomo, to często mi się zdarza, że, że sobie tam pojadę i, i ginę jako pierwszy. A to nie jest fajne jeszcze, wiecie. Tutaj odpalacie z nadzieją, że coś śmiesznego, coś, coś, coś głupiego powiem, a to kurwa <laughs> leży rozjebane, nie? To już intro dłużej trwało niż moja bitwa, nie? No dobra. Koniec pierdolenia, tylko we dwóch lecimy, szkoda. No dwa, trzy, kurwa, no niedobrze. Niedobrze, niedobrze. A, dobrze, nie dojechał cwel. No po... A, ty kutasie! Kara, kurwo, za przyjęcie tego. A, też mnie przybiłeś. O kurwa, o kurwa. Back, back. I'm back, back to... Kurwa, ty szmato jebana w dupę. Kurwa, zajebie cię. Dubi... Kurwo! Kurwa jebana przybloczyła mnie. Kurwa szmato. Malik, ty kurwo jebana, gdzie ty jesteś, szmato pierdolona w dupę. Kurwa, gdzie ty jesteś, ty dziwko, już mogłeś wycofać, szmato jebana. E, ty kurwa groźby, nie, wypierdalać, ja ci grożę. Niesportowe zachowanie, no sport, do sportu to ma dużo, kurwa, blokuj szmatę, kurwa. To jest zablokuj, ignoruj, kurwa. Dobra, jeszcze jedna bitwa. <laughs> Kurwa. Co za pech jebany w dupę.
Ja mam tu jakiś fajny czołg w ogóle? Nie mam nic. Ach chuj, pojeździmy. No dwadzieścia, no ale to z C W. Albo nie, bo to na bogato to nie chcę. Chociaż... Chociaż to mój ulubiony czołg. Niech stracę. Niech stracę. Jeszcze F mi wjebało, no. Kurwa mać. Z kim ja gram, że F tu wrzuciło? Nie wiem, nic nie poznaję. Kolorów nie mam, nic nie powiem. Kurwa mać, kutas złamany, no wycofałbym. Jeszcze mógłbym odbić, kurwa. Ja wiem, jakby to się zakończyło, ja mam moc przewidywania, więc kurwa, wiecie. Jebana dziwka, no. Stanął, kurwa, i mi przybloczył, pierdolony. I się zrobiło. Wkurwiony, no. Mm, kurwa. Kutasy. Nie dadzą pograć. Let's go, kurwa. Dobra, lecimy plażą Omaha. No, chciałem na środek przez chwilę, ale nie jestem medem. Co ten paś, kurwa, tu robi? No ja pierdolę, Mephisto. Kenny, kurwa, nie. No, Polaki jebane, cebulaki, kurwy złamane. Się, kurwa, Polaczki podobierałeś. Primery, kurwa, jakiś Roxyr kropka P L. Szmaty. Pierdolę was w dupę. No. Muszę jakiś kamuflażyk sobie kupić, bo ostatnio jako jedyny na C W nie miałem, to taki wstyd trochę, a tu muszę za golda, bo to tak to wiecie. Pierdolę, no. Jadą dziwki pierdolone, kurwa, po górach. Hmm. Cebulandię, kurwa, nam wrzuciło. Efe już tam, kurwa, w ogóle wypierdala wszystkich pod sam dach. Wypierdalaj, kurwa. Zblokuj mi szmato jeszcze raz. No, kurwa, najebani. Kurwa, lepszych puszczają mnie. Wolę zginąć, kurwa, jako pierwszy niż... Kurwa, wyjedź z tego też zrobili te ścierwo jebane. Już bez przesady z tym, kurwa, jebanym gównem. Ja w ogóle mam mikrofon zmutowany? Mam. Nieraz też mi się zdarza pierdolić, kurwa, przez dziesięć minut, a tu mikrofon. Ale przynajmniej bitwy nie są takie ultra wypierdolone. A jeszcze, kurwa, z woleja szmato. Czy z czego tam? By ukryć mordę.
No, Efe, pokaż klasę, dziwko. Pokaż ryj. Ci napierdolę. Coś mi przycina, kurwa. Nie mogę też na tym grać, ścierwie. Tym akcjonem, bo to też, kurwa, z dupy takie wychodzi. Gówno. Z dupy do mordy. Co, jesteś dupą? Przodem? Przodem. Tak nie mogłem ogarnąć, bo to, no wiecie. <clears throat> O fuck. O fuck, i F C. I kurwa masz mi los jebany. F-ów mi się zachciało jebanych. W dupę kurwy. Słomas, wypierdalać kurwa, co? No. Golda używaj kurwo. O, wypierdalać, dobrze, że ktoś tu podjechał przynajmniej. Przynajmniej nie trafił. No, tam nie podjadę, bo mnie wyjebią. Przynajmniej zgasłem na sekundę. Co to kurwa było, jakieś zezy? Dobra, jednego F-a zaraz wypierdolę. Ładnie. I kurwa chuj F. O nie. O nie! O lol. Je... A! Jest! Ale dałem dupy. No bo na wkurwieniu troszkę gram. Jeszcze zaraz arta mnie wyjebie. Wypierdalaj, przynajmniej za podświetlenie może dostałem. No, kurwo! No nie poszło mi, no, chuj. Przynajmniej widowisko jakieś było. W pierdolu, kurwa. Kurwa, za mało mam F P S-ów jebanych w dupę. Kurwa, z tym nagrywaniem jebanym. Kurwa, na ultra low muszę nagrywać, albo kurwa pozmieniać te detale, no. Wyłączę, jest, kurwa, pięćdziesiąt klatek. Jebany action, kurwa. Nie, muszę pomyśleć, ale mi się nie chce. Co by to zrobić z tym tym nagrywaniem pierdolonym w dupę. Dobra, poglądaję. Poglądajmy. O, sobie nie radzi z B M X-em. Chuj. Ja miałem pecha, kurwa. Od razu do mnie się obrócili, ty. A kurwa, tam był Tedek, no to dziwne, no. Oni może wiedzieli, że podjadę tamtędy. Hmm.
O kurwa. O kurwa. Pff. Dobiłeś kogoś w ogóle? No co te arty? No. Zabijają. Ah, fuck. Co za syf. No, kurwa mać, no. Nawet nie wiem, jak nazwę tego czołgistę, czy kurwa obiekt, czy T sto dziesięć, bo to był w ogóle wstyd. Nie wiem, może Jasnowidz, bo tam chyba coś mówiłem, że kurwa ten... Lubię sobie ginąć tam na początku bitwy, nie? No. No dałem dupy, no kurwa mać. Wstyd, ale chuj, niech będzie, kurwa. Dziwki złamane. No jedna nie moja wina, druga no... No nie wiem, no, no co, no. Już na lagi nie mogę zwalać, więc teraz na F P S-y. A dlatego na F P S-y, no bo kurwa... Mam zjebany upload, więc muszę kurwa myśleć tak, żeby mi się łatwo to wgrało, nie? Żeby to przy, przynajmniej jakoś, wiecie. Żeby to nie jebało przez całą noc, tylko kurwa w dwadzieścia minut, nie? Chuj, lepiej, że skapowali niż jakby mieli go gonić i by zginął i po meczu. Dobra, a tamte wygrali, przegrali? No, przejebali, kurwa, szmaciarz. Dobra, kurwa, no ja tu dałem dupy. Nawet nie ma co patrzeć na mnie. F trochę sobie na mnie nabiło. Ja się rzuciłem niepotrzebnie też. Czekajcie, no dużo straciłem. No to dobra, jebać to bogactwo. A tu obiekt. No, kurwa, szmaciarz. Jeszcze sobie natłukł. Damage'a, kurwa. Dzięki mnie. Dobra, pozdro, trzymajcie się.